Legion Małych Dusz. Styczeń, luty, marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Stella Chevremont. Ziemia wydała mi się miejscem wygnania i marzyłam o niebie. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Pierwszego stycznia rozpoczynamy nowy rok kalendarzowy i sugeruję, abyśmy ponownie przemyśleli swoje postrzeganie świata. Istnieją dwa sposoby, jak mówi nam Księga Powtórzonego Prawa. Patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję Ci miłować Pana, Boga Twego i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się. A Pan Bóg Twój będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Tak, wierność Chrystusowi Panu wymaga jednego kilku wyborów. Jest to wierność, która kosztuje i może być krzyżująca, ale pozwala nam przekroczyć samych siebie, nawet jeśli jesteś tylko małe nic, ale ja to nic zjednoczyłem z moim wszystkim. Proś, a dam ci. Módl się dużo za swoich braci. Nie ustawaj w modlitwie, powiedział Jezus. A Małgorzata odpowiada: Panie, tak bardzo szukałam szczęścia poza Tobą, znalazłam je tylko w Tobie. Dziękuję Ci. dwudziesty siódmy październik, sześćdziesiąty piąty rok. Na pewno znamy te słowa, ponieważ wypowiedział je święty Augustyn wiele wieków temu. Ale jak widzimy, każdy z nas może osiągnąć taką refleksję, pracując nad własnym uświęceniem, a to wiąże się z, porzuc- z porzuceniem drogi tego świata. I to jest dramat, ponieważ rzeczy ziemskie bardzo łatwo przyciągają ludzi, a nie rzeczy dobre. Moje dziecko, chciałbym, abyś dążyła więcej do wyrzeczenia się wszystkiego. Jeśli chcesz całkowicie oddać się miłości, musisz wyrzec się wszystkiego, co może sprawić ci nadmierną radość ziemską. siedemnastego luty sześćdziesiąty szósty rok. I tu możemy mieć problem, bo wydawać by się mogło, że to wcale nie jest takie trudne, a jednak W życiu jest tak. Ludzie gonią za mamidłami, których nigdy nie osiągną. Szczęścia szukają w nieładzie. Tylko smutek i rozczarowanie znajdują. Ja jeden tylko mogę dać im pokój i radość. Jeżeli zwrócą się do mnie, nie znajdą mamideł, lecz słodką rzeczywistość. dwudziestego drugiego maja sześćdziesiąty szósty rok. Czy zatem jestem, czy nie na dobrej drodze? Czy szukam tylko siebie i tego, co ziemskie? W jednym z artykułów, które napisałem, nie ma strony w orędziu, gdzie nie byłoby słowa o miłości. I to prawda. Przygotowując ten artykuł, zauważyłem, że to samo spostrzeżenie można poczynić w sprawie skargi Pana Jezusa na przywiązanie ludzi do świata. Nawet do tych, którzy powinni rozumieć, jaki jest cel życia. W tym miejscu muszę przytoczyć słowa świętej Teresy od Dzieciątka Jezus na krótko przed jej śmiercią, odnoszące się do rozumienia podstawowego celu życia. Nie umieram, wchodzę w życie. I jeszcze słowa z dzieciństwa, kiedy pewnego dnia pragnęła, aby matka umarła, aby jak najszybciej znalazła się w niebie. Doświadczała już rzeczywistości nieba na ziemi. Pan Jezus jest rzeczywiście miłością miłosierną, dlatego za wszelką cenę pragnie zbawić każdego człowieka ceną swego życia. Dlatego Jezus daje nam wszelkie łaski, aby było to możliwe. A teraz pozytywnych przykładów, żeby na początku roku nie popaść w zniechęcenie, a nawet duchową depresję. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Złącz Twoje serce z moim sercem, Twój umysł z moim umysłem, Twoją wolę z moją wolą. Rozpocznij od miłowania siebie samej. Kochając swoją duszę, karmisz ją miłością. Dobra walka to taka, którą ty toczysz. Czy istnieje coś bardziej pasjonującego od walki, którą się toczysz ze swoim ja? Pomimo twoich wad jesteś dzieckiem światła i chcę cię nauczyć być obojętną na wszystko, co mnie nie dotyczy.
Na koniec jeszcze jedna rzecz. Są na ziemi ludzie, którzy otrzymali łaskę od Boga, chroniącą ich przed światem. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus mówi nam: Dobry Bóg dał mi łaskę poznania świata tylko na tyle, abym nim pogardziła i zdystansowała się od niego. Wybrałam tę drogę całkiem dobrowolnie. Mówi też, że serce łatwo daje się oślepić ziemskimi radościami, gdy nasi przyjaciele są zbyt światowi. Choćby byli dobrzy, to zbyt łatwo łączą radości ziemskie ze służbą dobremu Panu. Myślę też o świętej Narcyz od Jezusa, świętej z Ekwadoru. Polecam ją małym, hiszpańskojęzycznym duszom, a film o niej jako lekturę duchową. Wydaje się więc, że nasze zadanie na ziemi jest proste. Trzeba wiedzieć, czego się chce i z całych sił do tego zdążać. Ksiądz Mariusz. Międzynarodowe Zgromadzenie Generalne Legionu Małych Dusz. Serdecznie dziękujemy tym, którzy zechcieli zorganizować w swoich krajach wybór przedstawiciela na przyszłe Międzynarodowe Zgromadzenie Ogólne. Na stronach Steli prezentujemy skład tego zgromadzenia. W nadchodzących tygodniach będziemy się konsultować, aby ustalić, jak zorganizować naszą pracę. Pierwszym krokiem będzie umożliwienie wszystkim przedstawienia się, abyśmy mogli się poznać i wymienić nasze punkty widzenia na temat życia Legionu na świecie. Powierzamy naszą pracę braterskiej modlitwie wszystkich małych dusz świata. Niech Duch Jezusa inspiruje naszą pracę przy współudziale Małgorzaty i jej czterech kierowników duchowych.